Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj z pomocnikiem.
Cześć!
Siemano, mój synek, mój syn Konrad. Także, no, ostatnio ci widzieli, jak taki malutki byłeś.
Dawno mnie nie widzieliście.
<laughs> Także może coraz częściej będzie, że tak powiem, wpadał. Młoda krew. Także fajnie. Słuchajcie, <clears throat> już troszeczkę pogrzałem tym moim układem. Także mogę się wypowiedzieć na temat takiego, że tak powiem, może i to nawet problemu, bo jest coraz więcej instalacji, ludzie zakładają, przewymiarowują je i <clears throat> pojawia się problem. Po prostu, że jest nadwyżka i co z tą nadwyżką zrobić. I pojawia się dużo postów, tematów typu <clears throat> piec elektrodowy, ogrzewanie elektryczne, jak co zrobić. Także postaram się Wam odpowiedzieć na te pytania, znaczy nie odpowiedzieć na te pytania, tylko moje spostrzeżenia po prostu z mojego doświadczenia ogrzewania domu piecem elektrycznym czy elektrodowym, co by kto sobie liczył, to jest COP1 i buforami ciepła. Także pacjent to jest dom o powierzchni 110 m2, to jest taki dwupoziomowy dom, średnio ocieplony, powierzchnia metr sześcienny to jest 266, ogrzewany w całości grzejnikami stalowymi i mam dwa aluminiowe, pojemność układu 60 litrów w samych grzejnikach. Także do pomiaru, znaczy do pomiaru tylko jak to nazwać, bo ja to kręcę z jednego ujęcia, tak to że troszeczkę ciężko na szybko myśleć. Bierzemy pomiary z bufora 300 litrów i 150, to można liczyć jako bufor 450 litrów i pieca elektrycznego 6 kW, grzałka 3 razy 2 kW. <clears throat> Także bufor, jak widzicie, jest tutaj. O, w kadrze mi się nie mieści, ale bufor to jak to każdy bufor, zbiornik z wodą. <clears throat> Drugi bufor 150 litrów to jest przerobiony stary boiler. Dołożona do niego jest grzałka 1 kW. I zaraz moment, bo ciemno. Niech się stanie światłość. I tutaj mamy piec elektryczny z grzałki 3 razy 2000 W. Mojego pomysłu, mojej konstrukcji. Grzałka jest założona od góry, po prostu wsadzona jest do rury stalowej, ocynkowanej, nie pamiętam jaka średnica. Jeśli chcecie wiedzieć coś więcej na ten temat tego pieca, to ja w opisie wrzucę link, jak go budowałem, albo odpowiem w komentarzu, także nie ma z tym problemu żadnego.
Czym to mierzę po prostu? Zużycie prądu, czyli bufory są mierzone watomierzem. Tutaj z jednej fazy są obsługiwane dwa bufory. Teraz widać, że grzałka w 300-litrowym buforze pracuje, a w 150-litrowym już nagrzało do odpowiedniej temperatury. I piec mierzę watomierzem trójfazowym. <clears throat> Piec dodatkowo mogę każdą grzałkę osobno odłączać. Budowę w innym filmie całego układu sterowania omówię. Kiedyś to dawałem, ale teraz tak bardziej konkretniej ze schematem. Także przejdźmy do tematu właśnie pieca elektrycznego. Jeśli masz nadwyżkę energii i nie wiesz, co z tym zrobić, także chcesz założyć w układ sam piec elektryczny, jak ja to zrobiłem na początku, i grzać od samego początku, znaczy od startu, bez wspomagania niczego innego, grzejniki. Także będziesz za każdym razem odpalenia pieca generowane miał straty. Bo o co chodzi? Ja uruchamiając sam piec przy pojemności 60 litrów w układzie grzejnikowym, przez pierwszą godzinę praktycznie piec rozgrzewa ten cały układ. I dopiero jeśli układ osiąga około 45 stopni, to te grzejniki tak naprawdę zaczynają w tym momencie grzać. Czyli przy każdym włączeniu pieca macie stratę około, tak w moim przypadku, 6 kWh prądu zużytego, a nic on nie ogrzał tak naprawdę, tylko wszystko się kręciło w koło i nic to nie grzało, nie? Dlatego postanowiłem dołożyć bufor 150 litrów i to już w jakimś stopniu zaczęło pomagać, ale dalej było mało. Dlatego został dołożony bufor 300-litrowy. I teraz tak, <clears throat> omówmy osobno układ buforów. Jeśli chcesz ogrzewać, dogrzewać dom z bufora, w moim przypadku dalej układ 60 litrów na grzejnikach. Ja mam tutaj 450 litrów nagrzane do 50 i 55 stopni. To jest najbardziej komfortowa temperatura, którą wpuszczam na grzejniki. Ten układ dla mnie jest za mały, bo po około godzinie czasu po prostu <clears throat> wymiany grzejniki, bufor, grzejniki, bufor, <coughs> Temperatura zaczyna spadać już poniżej 50 stopni. Kondratku, miałeś nie przeszkadzać, tak? To proszę nie przeszkadzać. No niestety, z dziećmi jak z dziećmi, ale super chłopak. Także wróćmy do buforów. Jeśli ogrzewacie samym buforem, bo chciałbym to rozdzielić jedno z drugim, to trzeba przynajmniej bufor 1000 litrów na taki normalny dom. Każdy musi sobie to pod siebie wziąć, żeby po prostu wystarczyło Wam tej wody nagrzanej, tego zładu wody na ogrzanie po prostu domu, nie? Bo jeśli woda się wychłodzi, zacznie wychładzać, prawda, grzałki się włączą, ale one Wam nie dostarczą tyle energii, żeby to wystarczyło <clears throat> na efektywne ogrzewanie. Dlatego u mnie ten system hybrydowy, ja to tak nazwę, spełnia najlepszą rolę, bo jeśli ten układ po około godzinie już traci swoją po prostu temperaturę, to wtedy uruchamia się piec. Piec jest ustawiony na 50 stopni, plus minus, czyli 51 się wyłącza, a 49 się włącza. Także jeśli startuje układ w ogóle, piec się uruchamia, po około 5 minutach się wyłącza, bo już dochodzi do niego ciepła woda, już nagrzewa po prostu piec na tyle, że się wyłącza. I cały układ się ładnie kręci nam. Później po około godzinie, jeśli już <clears throat> przekręci się ileś razy, bo pojemność grzejników jest 60 litrów, a pojemność tu jest 450, także ilokrotność, no nie policzę wam teraz na szybko, ilokrotność po prostu przelewu generuje nam to, że ilokrotność przelewu generuje nam to, że właśnie na jakąś godzinę wystarcza po prostu tej wody. A jeśli po godzinie już ten, to uruchamia mi się piec. Także to jest dobre rozwiązanie przez to, że piec żre 6 kWh, a bufory tylko 1 albo 2 kW razem 3. Wszystko jak razem chodzi, no to niestety 9 kW, ale to już jest w najkrótszym czasie. Dlatego, o właśnie, bo już zgubiłem wątek. Dlatego zrobiłem rozpiskę, jak to wychodzi mniej więcej kilowatogodzin i ogrzewania piecem i buforem, bo już mi się język plącze. I do sedna sprawy, o co chodzi? <clears throat> Chodzi o to, że piec wspomagając przez ten okres, bo to jest okres praktycznie całej zimy, widzicie, od 9 do 3, tego roku piec przez ten okres zużył 1244 kWh, co daje nam pracę 191 godzin. Tylko 191 godzin piec pracował na 6 kW, prawda? A bufor zużył 2427 kWh i pracował 809 godzin. I bufor najczęściej jest ładowany w dzień, w słoneczny dzień, dlatego z fotowoltaiki jeszcze wciągał autokonsumpcję. Także myślę, że o jeszcze może ten. Ile w tym roku mi ogólnie poszło na ogrzewanie? Także to jest 4833 kWh poszło na ogrzewanie domu piecem 6 kW, dwoma buforami, farelką, panelem na podczerwień. No i kopciucha nie liczę, bo kopciuch zużył 8,1 metra sześciennego drzewa. Także tak to wygląda. Myślę, że myślę, że w czymś pomogłem Wam, może rozwiałem jakieś wątpliwości. Jak nie, to pytajcie albo dajcie temat na następny film, żeby o czymś jeszcze dodatkowo nakręcić, bo na przykład, o, nie wspomniałem, że w kopciuchu ja palę, bo drzewo idzie, ale ja w kopciuchu palę tylko na noc i palę w nim odgórnie, także żeby było jak najbardziej efektywnie <clears throat> i w nocy po prostu dom mi się nagrzewa do około 23 stopni, a bufory przez dzień mi trzymają średnio 22 stopnie. Także tak to mniej więcej wygląda. Już Was nie będę męczył, bo się zgadałem. Pewnie pewnie w połowie filmu już niektórzy stwierdzą, że nie ma co oglądać, ale jeśli Wam to się przydało, także cieszy mnie to bardzo, jeśli nie, no to też mnie cieszy. Także nic, pozdrawiam i słoneczka życzę.